Hejka wszystkim, tutaj Arabella, Silentwater i witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest środa, 5 czerwca i jest to aktualizacja. Także jeżeli jesteście zainteresowani, co w dzisiejszej aktualizacji, a zaczynamy kolejny event, to serdecznie Was zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka.
1, 2, 3.
Najpierw parę informacji wstępnych, że tak to ujmę. Chciałabym przywitać na kanale wszystkich nowych widzów. Zachęcam także do zerknięcia na moje inne treści na kanale. Mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie. Chciałabym też przywitać wszystkich stałych widzów, którzy oglądają mnie cały czas i bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. Również chciałabym poinformować, że wczoraj dostałam parę wiadomości od Was, od właściwie paru z Was, że chcielibyście, żebym dzisiaj rano też wrzuciła lokalizację skrzynek i koni, żebyście jeszcze mogli dzisiaj rano przed aktualizacją sobie te skrzynki i konie znaleźć, co zrobiłam, film się rano pojawił. Oczywiście, jakby wiecie, poprosiliście, dałam radę, udało się, bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że ten film rano był dla Was pomocny i z niego skorzystaliście. Ja się zawsze cieszę, jak mogę pomóc nawet paru osobom, więc nie patrzę na to, że tam te lokalizacje miały dość mało wyświetleń, bo to, nie wiem, chyba najwięcej to było 200 parę, 200 parę, do 300 chyba nie dobiło nigdy. Co prawda liczyłam, że będzie troszeczkę więcej zainteresowanych tymi lokalizacjami, ale nic nie chęciło mnie do dalszego nagrywania tych odcinków. Ja się cieszę, bo pomagałam na pewno wielu z Was, którzy mnie oglądają i cieszę się po prostu z tego faktu. I jeszcze wracając do poprzedniego eventu obozu Dziki Zachód, chciałabym się Wam pochwalić, że udało mi się. Kupiłam kurę. <laughs> Udało mi się pozbierać, wczoraj pozbierałam do końca samorodki złota i się udało, więc uważam to za sukces. A teraz już przechodzimy sobie do tego eventu, bo dzisiaj rozpoczynamy kolejny event. No zobaczcie, jak to jest pięknie, tęczowo, kolorowo i super. Teraz sobie przeczytamy aktualizację, oczywiście link do artykułu będzie w opisie filmu, no i też tekst Wam się będzie wyświetlał na ekranie, więc nawet jak coś chyba niewyraźnie powiem, to nie będzie problemu, więc przeczytajmy. Na tęczowym disco możesz wszystko. 5 czerwca 2024. Hej! Kolorowy tęczowy festiwal powraca, a wraz z nim elektryzująco odświeżona dyskoteka. Przygotuj się na całą noc na parkiecie. Przetańcz całą noc. Z przyjemnością ogłaszamy, że dyskoteka Fortu Pinta została otwarta. Przygotuj się na dzikie tańce w rytmie muzyki, przygotowanej przez DJ Kai. Odświeżyliśmy nie tylko imprezę, dodaliśmy parę porywających tańców dla Twojej postaci. Uwaga, to nie wszystko. To dzięki Tobie i reszcie graczy udało nam się muzycznie poczarować. Otrzymaliśmy całe mnóstwo świetnych utworów, które będziemy odtwarzać w trakcie dyskotek na zmianę z bitami DJ Kai.
Wybraliśmy część piosenek i stworzyliśmy specjalną playlistę Fortu Pinta na platformie Spotify. Możesz dać się porwać gorączce sobotniej nocy, gdziekolwiek zechcesz. I wiesz co? Żeby impreza się nie nudziła, co tydzień będziemy zmieniać utwory, więc każda dyskoteka będzie świeża i ekscytująca. Dołącz do nas w dyskotece Fortu Pinta i pokaż, jak podbić parkiet. Dobra, jesteśmy właśnie specjalnie w Forcie Pinta, żeby to sobie zaraz zobaczyć. I za chwilkę sobie do tego zerkniemy, ale jeszcze przeczytajmy tą aktualizację do końca. Powrót tęczy. Mika Stoneground powróciła, ale tym razem bez balonu. Jest tak zaciekawiona zaktualizowaną dyskoteką, że nie ruszy się z Jorviku. Znajdziesz ją na plaży Fortu Pinta. Zmiana krajobrazu nieco zdezorientowała naszą podróżniczkę, przez co zgubiła ona parę rzeczy. Pomóż jej w poszukiwaniach, a przy okazji poznasz kolorowy teren tęczowego festiwalu. Sprawdź skład tęczowego festiwalu. Przygotuj się na prześliczną mieszankę starszych, kochanych zwierzaków i całkowicie nowego towarzysza. Kultowe tęczowe konie z poprzednich lat powracają. Pokaż, że czujesz rytm w dyskotekowej minigrze tanecznej. O, fajne. Dołącz do zabawy. Parada dumy co godzinę wychodzi z Moorland i kończy trasę na plaży. Po dotarciu na miejsce nie przegap okazji i wskocz na parkiet. Psst! W trakcie tęczowego festiwalu dyskoteka Fortu Pinta jest otwarta w nowych godzinach. Możesz się wyszaleć codziennie między 18 a 1 w nocy. O, okej. Garść dobrych wieści. Sklep Królestwa w chmurach schodzi tym razem na ziemię. Znajdziesz w nim nowe i stare zestawy ubrań, w których możesz tańcować do woli. Wyraź siebie. Ulepszyliśmy emotikony postaci. Dzięki temu twój awatar może wyrazić siebie jeszcze lepiej, niezależnie od tego, czy jedzie na koniu, czy podróżuje pieszo. Pokaż, kim jesteś. Więcej w Moorland. Naszym celem jest ulepszenie wczesnych doświadczeń z gry i poprawienie sposobu opowiadania fabuły. Kontynuujemy mniejsze aktualizacje Moorland. Tym razem dodaliśmy kolejne podstawowe ubrania i sprzęt do stajni Moorland. Znajdziesz je w sklepie Bobcatów lub w głównych sklepach z ubraniami oraz wyposażeniem. Modernizacja wyposażenia. Jorwicki koń gorącokrwisty będzie teraz mógł używać większej liczby przedmiotów w grze, ponieważ zmodyfikowaliśmy wyposażenie, by było do niego dopasowane. Nie możemy się doczekać tych wszystkich zdjęć i przeróbek uwieczniających kolejne stroje. W następnym tygodniu w jorwickich legendach można znaleźć wzmianki o dwóch koniach kontrolujących pogodę. Cudownej zabawy ze całusy od zespołu Star Stable. Okej, czyli tutaj widzę, że wszystko się kręci wokół tej dyskoteki, ale także mamy ten event tęczowy. Nie wiem, nie pamiętam już, jak to się nazywało. W każdym bądź razie zacznijmy sobie może od dyskoteki. Nie jestem może jakoś dyskotekowo ubrana, bo nie ogarnęłam tego jeszcze. Ale podejdziemy sobie tutaj. Tutaj od razu widzę, że mamy jakiś sklepik. Ale piękne ubrania.
No widzę, że tutaj będzie szał zakupowy. Super. Dużo mega fajnych ubranek. Takich, wiecie, typowo na dyskotekę. Jak chcecie, to mogę zrobić dla was film z outfitami na dyskotekę. Ja bardzo chętnie. O, tak to wygląda. Dobra. I tu jeszcze mamy jakieś zwierzaczki do kupienia. To są kruki. Tutaj jest jeszcze Prisma i Tenebri. Dobra. To teraz to już zsiadamy sobie z konika i lecimy. Pogadać tutaj z kimś, kto tam stoi. Ale ogólnie tak. No na pewno tutaj wygląda to wszystko totalnie inaczej. Można sobie wejść tutaj, wow. Wow, jakaś loża VIP. No ten balkon tutaj zdecydowanie poszerzyli, więc naprawdę super. Te skrzydła, wow. Ale tu będą super zdjęcia robione. Dobra. I fajnie, że zostawili te krzesła, jakie były, tylko je po prostu odnowili. Odlotowa nieznajoma. Mamy tu takie przyjacielskie zawody. Każdy chce udowodnić, że się najlepiej rusza. Przyjmij wyzwanie taneczne w dyskotece Fortu Pinta. Stawisz czoła temu wyzwaniu? Tak, oczywiście. Start. Ło, proste. Ale fajne ruchy. <gasps> Nie! Dobra. Arabella daje czadu. Dobra. O, jest. Tutaj też jest. No nie! Dobra. Do 16 dobiłam. To było super. Masz w oczach duszę disco. Chcesz znowu wskoczyć na parkiet? Przyjmij wyzwanie taneczne w dyskotece Fort Pinta. Okej. Dobra, no i w sumie to chyba tyle. Wieczorkiem może jak będę, to tutaj potańczę. Jestem na serwerze Cookie Wally ogólnie. Postaram się być dzisiaj wieczorem na imprezce, nie wiem o której godzinie, ale postaram się być. Może coś sobie jakieś fotki porobimy. Jak ktoś mnie spotka, więc jak ktoś mnie spotka, to nie wstydźcie się napisać, że mnie znacie, podejść czy cokolwiek, bo może porobimy sobie jakieś fajne fotki. Albo TikToka, nie wiem jeszcze. Live'a mogłabym zrobić. W sumie tak sobie myślę, ale to chyba nie dzisiaj. Dam wam znać na pewno. A teraz jedziemy do Miki? Jak ona się nazywała, Mika? I ona gdzieś... O nie, <laughs> źle pojechała. Ona gdzieś była tutaj chyba. Gdzieś na plaży. Zapomniałam jeszcze wam powiedzieć, że tutaj jakieś są też zmiany na czacie. I mamy też zasady czatu. Myślę, że sobie każdy to na spokojnie przeczyta. A ja jeszcze nie czytałam, szczerze. No i jak widzicie, tutaj jest takie, trochę się pozmieniało w tym czasie, ale spróbujemy sobie zrobić Czekajcie, na przykład szczęście. Wow, nasza postać się uśmiecha, super. Super, super. Muszę to sobie jeszcze przetestować. A tutaj mamy właśnie ten event. O, piesek. Super, fajny. Cześć Arabella, zaskoczyłam cię? Nie ma szans, że przegapię otwarcie odnowionej dyskoteki. A jeśli przy okazji mogę zobaczyć DJ Kaję? No błagam. Przeszłam się po terenie święta. Wiesz, że na plaży i przy dyskotece można się nieźle zabawić? Tak jest. Niestety zgubiłam trochę sprzętu, kiedy byłam na spacerze. Udasz się na teren święta i się rozejrzysz? Brakuje mi 5 przedmiotów. Sprawdź teren święta w trakcie poszukiwania 5 zagubionych przedmiotów Miki. Ej, czekajcie, czyli teraz święto jest na plaży Fortu Pinta, a nie w chmurach? No dobra. O, jejku. Tutaj też jest impreza, okej. Czyli dwie imprezy obok siebie. I musimy teraz znaleźć te zagubione przedmioty Miki. Proszę, proszę, to kompas Miki. Wskazuje tańczącego kraba. Ciekawe, czy próbuje wejść na parkiet. Tańczący krab, super. Czekajcie. A, tu mi pokazuje przecież. Na mapie wszystko. Tu gdzieś? Tutaj jest, o. Aha, to luneta Miki. Ciekawe, czy używała jej, żeby się lepiej przyjrzeć nowym kolczykom w kolorowych kokardach. Dobra. Gdzie ja tutaj mam dalej jechać? A, tutaj widzę na mapie. O, trochę dalej. To jedziemy. Tutaj jest. Książki Miki. Może je czytała, kiedy robiła sobie nową fryzurę i makijaż w salonie. Chyba dostępne są świeże stylizacje. A, dostępne są świeże stylizacje? Czekajcie, sprawdzimy od razu. Zobaczmy. Jakieś nowe włoski. Tak, czekajcie. O! Fajne. Po prostu jedno ułożenie, ale w paru nowych kolorach. Dobra, a makijaże nowe? Taki jest nowym. Ale super! Uzbieram sobie na niego z szylingów Jorvik. I tutaj widzę na mapie, że muszę jechać gdzieś tutaj niedaleko. Teleskop? Chyba go nie zgubiła, tylko zapomniała. Na pewno wypatrywała nowych koni, ależ one są piękne. Tu jeszcze coś jest na wprost, ale to chyba będę musiała jechać do góry. No chyba jednak źle pojechałam. Musimy zjechać tutaj do portu. To czekajcie. Dobra, jedziemy teraz, mam nadzieję, w dobrym kierunku. Albo i nie. Chyba nie, nie wiem, gdzie tu powinnam jechać. O, jeny.
Pogubiłam się. Ale dobra, zaraz się odnajdę. Czekajcie, wiem, na dyskotece. Na pieszo, bo tam konikiem nie zajedziemy. Jest. Jezu, ile szukania. Lampa Miki to ostatni przedmiot. Raju, popatrz na odnowioną dyskotekę. Dobra, to teraz na koń i do Miki. Dziękuję, Arabella. Potrzebuję lepszej torby. Przynajmniej można uznać, że cię oprowadziłam po terenie święta. Może się zobaczymy na paradzie. Czyli tutaj po prostu mamy cały teren święta i to w sumie by było tyle, więc chyba, więc teraz pojeździmy i zobaczymy co... Ale piękny beret! Zobaczcie to, ale to jest piękne. Super. Ten sweterek cudowny jest. Super. Ale super buty. Mega mi się podoba. Jeżeli mam być szczera. Dobra. To teraz patrzymy sobie dalej. Tu. A to jest chyba z zeszłego roku. Sklepik, dobra. Tutaj dalej. <gasps> Ale super kolczyki, widzicie to? I wszystkie po jednym szylingu, wszystkie po jednym szylingu. I kokardki. Ale super. Będą zakupy. Dobra, czy są tu jeszcze jakieś inne sklepy? Chyba nie. To idziemy teraz potańczyć. A, tutaj jak widzicie mamy takie tańce, jakie były wcześniej, więc w sumie tyle. Odjechałam troszeczkę, żeby tam mnie muzyka nie zagłuszała. Kochani, w takim bądź razie ja bardzo Wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że na dniach uda nam się zrobić jakiś live, gdzie będziemy mogli wspólnie sobie potańczyć na dyskotece. I co? Dajcie znać, jak Wam się tutaj to wszystko podoba i czy chcecie te outfity, żebym nagrała dla Was. I co? Do usłyszenia. Cześć!